Jakiś klaps czy coś. Dzień dobry, dzień dobry. Trzy ważne rzeczy. W dzisiejszym odcinku mam gościnie, to Ania z kuka.pl i będą stylizacje dla mam i uwaga, tę stylizację przygotowała głównie Ania, więc w końcu mnie ktoś ubrał.
Bardzo mi miło.
Zostańcie z nami. Słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam we wstępie, dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek. Zresztą będzie prawdopodobnie seria takich odcinków, żebym ja Was nie zanudziła swoją osobą. Będę zapraszała takie super ciekawe gościnie jak Ania z kuka.pl. I wymyśliłyśmy, że zrobimy stylizację dla mam, bo zbliża się Dzień Mamy. I umówmy się, że już trochę zapomniałam, jak to jest być mamą, bo moja córka ma 13 lat i nikt mnie nie ciągnie za spodnie i nie mówi mamo, mamo.
I dlatego te spodnie są takie ważne, żeby je mieć w szafie dobrze dopasowane i elastyczne, ponieważ jak się ma 7-letniego i półtorarocznego w domu synka, warto zadbać o dobrą garderobę.
Dokładnie tak, więc będziemy Wam dzisiaj pokazywać trzy stylizacje, tak naprawdę sześć, bo na nas obu, trochę o nich opowiadać, ale też będziemy łamać schematy, nie?
Myślę, że tak i chyba uda nam się podpowiedzieć Wam parę trików, właśnie takich, które ułatwią Wam życie i pozwolą zachować dobry styl w tym maminym, zwariowanym świecie.
A więc moja najgorsza historia, jak byłam mamą, jest taka, jak w zasadzie zaszłam w ciążę, że mój kolega powiedział, że ja już będę chodzić zawsze w ogrodniczkach. I do tej pory mam uraz i ogrodniczki są teraz super modne i nawet próbowałam i nawet mam piękne ogrodniczki z Me Complete, ale po prostu to przekonanie, wiesz, które zostało, że to są taki fason, który cię tak zamknie w jakimś schemacie, nie?
Zamknie, tak, obuduje.
Że mama musi wyglądać tak, a nie inaczej. Więc nasze pierwsze stylówki to są stylówki wygodne. My lubimy takie same buty albo podobne, nie?
Tak, sportowe, no muszą być na płaski. Tak.
Sportowe, żeby było wygodnie i spodnie w sumie też mamy wygodne. Ja mam takie elastyczne na gumce, żebym mogła więcej zjeść, <laughs> dziękuję. Ich prawie nie ma, czyli one są takie super lekkie i super wygodne, do tego zwykły top i na to marynarka, bo znowu to nie musi być tak, że to może być tylko taki rozpinany cardigan, nie?
Tak, albo takie, wiecie, szlafroki ciągnące się za mamami.
Tak.
Możemy ubrać się w szyku i w formie.
Tak, i fajne jest to, że marynarka zawsze nadaje nam trochę takiej formy, takiej struktury, a te oversize'owe są po prostu wygodne, więc to nie jest tak, że ona jakoś super krępuje, poza tym zawsze ją można też ściągnąć, jak jest ciepło i tak dalej.
Tak.
I co? I w mojej stylizacji jest jeszcze torebeczka. Ja zapytałam Anię, czy ona nie jest za mała dla matki.
Nie.
Nie jest za mała dla matki. Ważne, żeby była wygodna i można ją było nosić przez ramię. Czyli w sumie dokładnie tak, jak się chodzi na zakupy z klientami. <laughs> Też musi być wygodnie, ona nie może zawadzać, więc trochę tak jak z dzieckiem. Więc tak wygląda moja stylówka.
Jakie to są marki, Ania, powiedz, bo tu część jest Twoja.
Tak, jeżeli chodzi o spodnie, to jest to, co ja uwielbiam, czyli to są spodnie ze sklepu z drugiej ręki. Uwielbiam takie smaczki wynajdywać. Wiedziałam, że ten kolor jest obłędny i musiałam po prostu gdzieś tam je przemycić. Jeżeli chodzi o marynarkę, to jest włoska marka MVP. Ona ma duży dodatek lnu, ale fajnie się układa, jest to dość lekkie chyba, prawda? Nie jest taki ciężki i szorstki.
Tak. Jest mega przyjemna, mega przyjemna.
I topik też tak samo włoski elastyczny. Myślę, że taki basic, który warto, żeby każda mama miała w swojej szafie, bo one po prostu trzymają w ryzach trochę nasze ciało.
No i do tego są moje dodatki, moje buty, które widziałyście milion razy, czyli Nike. I moja torebka, którą też <laughs> widziałyście milion razy, czyli Kenzo, ale uwielbiam ją i polecam na Kenzo właśnie.
I te dodatki ona ma tutaj, prawda?
Tak, ale ona też jest lekka.
Świetny kolor.
Ona też jest lekka, tak.
Tak, i ona się ładnie układa, bo ma łańcuch, który jest właśnie tak umiejscowiony z tyłu torebki, że ona nie odstaje, tylko ładnie się siada na biodro.
Tak, ona siada, siada, siada.
Super to jest.
I naprawdę fajnie, fajnie wygląda.
Tak.
Twoja stylówka.
Moja stylówka.
Lecisz. <laughs>
<laughs> Lecę z tematem. Przede wszystkim to, co ja kocham właśnie w sezonie wiosna-lato, czyli shorty. To jest rzecz, z którą ja się nie rozstaję i naprawdę wyszukuję zawsze ciekawych kąsków. To też są shorty ze sklepu po prostu z Ciuchlandu i tyle. Jeżeli chodzi o buty, polecę trochę w dół. To są <laughs> też buty z drugiej ręki, ale wyjątkowe, bo moje ukochane Chanelki, słuchajcie, od Weekend the Kid. Ona ma taką wyprzedaż
Są piękne, aż mi się ciepło zrobiło, słuchajcie, jak je zobaczyłam.
i słuchajcie, ona sprzedawała je, bo ona pochodzi z Ukrainy i stwierdziła, że będzie wyprzedawać swoją szafę, żeby wesprzeć właśnie tym osoby potrzebujące i mówię, nie, po prostu muszę mieć te buty, marzyłam zawsze o sneakersach Chanel, a to jest taka wersja bardzo podobna do takich właśnie bardziej jordanowych tematów, więc tym bardziej się w nich zakochałam.
Tak, ale są eleganckie też, nie? Więc tak.
Czarno-białe w tych sneakersach jest teraz bardzo modne w tym sezonie.
Tak.
Co ja, czyli crazy skarpetki, dla mnie to jest must have. Może być różny wzór, jeżeli mamy podobną kolorystykę, to nie jest tutaj problemem. Czarny basicowy top i też taka marynarka pół elegancka. Można powiedzieć, że to jest marynarko-kurtka, bo ona jest jeansowa, ale też w takim połączeniu właśnie à la Chanel, czyli mamy tą śmietanę z czernią na guziki zapinaną. Też jest dość oversize'owa i łatwo, bez problemu można w niej wózek złożyć i polecieć dalej na zakupy albo po prostu nosić 1000 siat.
Słuchajcie, będziemy robić głosowanie. Piszcie nam w komentarzach, która stylówka Wam się podoba, która jest bardziej Wasza i tak dalej. Ja chciałam też powiedzieć, jak my się poznałyśmy, bo my się dzisiaj widzimy, słuchajcie, pierwszy raz. I przedwczoraj Ania napisała, że ona jedzie tutaj blisko, bo do Oświęcimia i może by wpadła, może byśmy nagrały odcinek, bo umawiałyśmy się na odcinek wcześniej, ale w ogóle nie potrafiłyśmy się zgrać na trasie Kraków-Warszawa, więc to jest totalny spontan, ale w sumie ja poczułam, że my mamy podobną, nie wiem, podobny vibe, trochę można tak powiedzieć, nie?
Tak. Tak, tak też.
Że jeśli chodzi o stylizację, o łamanie schematów i tak dalej. Później się okazało, że Ania zrobiła mój kurs, słuchajcie.
Tak, dokładnie.
<laughs> I że też chcę być personal shopper, a ja bardzo lubię, jak ta misja takiego personal shoppingu właśnie, który jest skupiony na kobietach, na samoakceptacji, idzie w świat. I teraz będzie blok reklamowy mój wjeżdża. Do 23 maja możecie kupić pakiety kursu stylizacji damskiej, męskiej, z grupą, z kursem biznesowym i moimi wyjątkowymi, ekskluzywnymi konsultacjami. Także sprawdzajcie link, który macie poniżej. Kończę blok reklamowy, bo przebieramy się w kolejną stylówkę. Druga stylówka, dam właściwie dwie następne stylówki. To lecisz ze swoją.
Może być. U mnie jest bardzo szybko, prosto i na temat, ponieważ <laughs> wszystko, co mam na sobie, jest vintage znowu. Także udusicie mnie trochę, ale bez problemu można taką kolorystykę i takie fasony znaleźć również w obecnych kolekcjach w sklepach. Jest to oczywiście spódniczka w kształcie litery A, o tyle bezpieczna dla mam, że ona się kończy w takim właśnie miejscu, gdzie te wszystkie nasze najmniej lubiane części ciała są zakrywane. I przede wszystkim jest na tyle elastyczna.
Dlaczego najmniej lubiana? Ci tu muszę zaraz ją poprawię. Tu w tym domu, u Osy, nie można tak mówić. I Michał to też wszystkim powtarza, że nie, to z palcem, nie wolno tak mówić. Nie, chodzi o to, żeby ona nie była za krótka, no bo jak się schylasz za dzieckiem i tak dalej, to różne rzeczy, prawda, kino można, że tak powiem, zrobić.
Tak.
Natomiast pamiętajcie o tym, że niezależnie od tego, jak wasze uda wyglądają, one są zawsze lubiane. A jak nie, to trzeba z tym pracować, dlatego że nasze ciało jest ważne. I pamiętajcie, jeśli jesteście mamami, że to ciało zrobiło coś absolutnie niesamowitego. Dobra?
Ekstremalnego, godnego podziwu i poszanowania.
Tak. Tak.
I dlatego, tak jak mówisz, warto dbać.
Tak jest.
Ja taką kolorystykę teraz trochę właśnie też staroamerykańską ulubiłam, czyli połączenie takich mocnych kolorów granatu, takiej butelkowej zieleni i czerwieni. Do tego mam buciki, które są taką plecionką, w sumie się też komponują trochę z tym stylem, ale jest to też ta włoska marka MVP.
Czyli one nie są vintage.
One nie są vintage, buty nie są vintage.
Tylko buty nie są vintage. Okej.
Buty są z obecnej kolekcji. I taka kamizeleczka, która zawsze się przyda, zawsze można narzucić albo zdjąć i schować pod wózek.
Tak, i ona jest i wygodna, i ciepła. Jak wychodzisz rano, jest zimno, a później jest gorąco i tak dalej, więc ona jest super praktyczna.
Tak. I potem <laughs> syn dostanie, jak Jak podrośnie trochę.
O, dokładnie tak. Moja stylówka z kolei to spodnie, które przywiozła dla mnie Ania i one są takie z podwyższoną talią, więc pamiętajcie, że spodnie, które mają taką podwyższoną talię, to są spodnie, które wydłużają nogi. I ja do tego dołożyłam swoje rzeczy. Wiecie, nad czym się zastanawiałam? Zastanawiałam się, czy ja w ogóle mam w szafie taką koszulkę, w którą dziecko mogłoby wytrzeć łapki i nie byłoby tego widać. I to jest jedyna moja koszulka, <laughs> to jest koszulka z Zary, gdzie faktycznie tych plamek nie byłoby widać, bo ona po pierwsze jest od nowości zniszczona, po drugie ma tutaj te aplikacje i do tego jeszcze z tego można by zmyć, no bo to jest, wiecie, taka naprasowanka, więc ta plama <laughs> szybko nie wsiąknie. I podobnie jest z tą moją ramoneską. Tutaj się obawiałam tych elementów, ale taki pasek zawsze można wyciągnąć i zostawić w domu. Ona jest na tyle duża, że jest wygodna i ona też jest plamoodporna. Więc tutaj te plamoodporne rzeczy jednak mamowo pomyślałam, że się przydadzą. Mam super buty. To są buty, które przywiozłam z Mediolanu i one mają wielką platformę, natomiast są bardzo wygodne. I jakby kolejny mit, który chciałabym tutaj obalić, to jest taki mit, że rzeczy, które są wygodne, muszą być koniecznie super sportowe i że one nie mogą wyglądać wow, bo oczywiście jeśli to są szpilki z puszkiem, no to nie są rzeczy super praktyczne i wygodne, ale można znaleźć rzecz wow, która jest wygodna i w której my nadal czujemy, że podkreślamy ten swój styl. Oczywiście jeśli na tym etapie jest nam to potrzebne, natomiast ja pamiętam, nadużywam dzisiaj słowa natomiast, przepraszam, pamiętam, że dla mnie to było bardzo ważne, żeby nie stracić tożsamości mojej stylowej, jakby po tym jak urodziłam Maję, ale byłam w tym trochę zagubiona i pamiętam, że ponieważ wtedy zatrudniałam ileś stylistek u siebie w firmie, to jedną moją ulubioną, ukochaną Gosię poprosiłam, żeby poszła ze mną na zakupy, bo ja się sama nie potrafiłam z tym ogarnąć. Więc jeśli jesteście w takim momencie, że trudno się ogarnąć, to też dajcie sobie czas, bo to mija, natomiast nie spychajcie siebie na dalszy plan, bo to, że wy jesteście szczęśliwe, jest naprawdę ważne też dla waszych dzieciaczków.
I co jest jeszcze fajnym takim tipem i gdzie ja na przykład odnalazłam swój styl w drugiej ciąży, bo w pierwszej ciąży wydaje mi się, że totalnie go zagubiłam. Poszłam w leginsy, wiecie, z tymi gumami naciąganymi, oversize'owy t-shirt, jakiś tam zwykły trampek, ale już wiedziałam, że jestem w trybie pracy, będąc w drugiej ciąży po 7 latach i szukałam rozwiązań. Jednym z takich moich ulubionych rozwiązań na brzuszek i na to, żeby stylowo wyglądać, było poszukiwanie, słuchajcie, spodni w dziale męskim. Było po prostu H&M, dział męski, spodnie na guziczek z gumkami tutaj w pasie. To był mój ulubiony case, ponieważ mogłam sobie dobrać odpowiedni rozmiar, fajny wzór, który podwijałam przy nogawce i po prostu układał się świetnie, jak dobra oversize'owa marchewka.
Ja w ogóle myślę, że fajnie, że o tym mówisz, bo ja pamiętam, że też jakaś była wśród moich koleżanek w ciąży Jakieś takie, wiesz, skupienie, że teraz mogą kupować tylko w ciążowych sklepach.
Nie, absolutnie.
A zupełnie nie, bo rzeczy oversize, rzeczy, które się rozciągają.
Mm-mm.
Ja na przykład uwielbiałam dzianinowe sukienki w ciąży i miałam nawet taką osową, jak znajdę zdjęcie, to będzie wmontowane tutaj w filmie, miałam taką krótką dzianinową osową w paski biało-czarne.
Tak, tak.
Wiesz, wielki brzuch, 9 miesięcy i ta obcisła sukienka, kochałam ją.
Tak, ale super. I na to ramoneska przecież, jakiś wygodny taki półbut, super.
Tak. Tak. Miałam kozaki chyba takie błyszczące, kozaki i no, ciążowe rajstopy, bo one <laughs> musiały zmieścić ten brzuch, ale czułam się z tym bardzo fajnie, więc jeszcze raz powtórzę.
No to muszą, wiadomo.
Pamiętajcie o sobie, a my przebieramy się w trzecią stylówkę i idziemy na miasto. Ja wiem, że ja ciągle gadam o tych subskrypcjach i ja wiem, że to nie jest super wygodne, że trzeba się zalogować na YouTubie, żeby zasubskrybować, ale jeżeli będzie Wam się to chciało zrobić, żeby zasubskrybować mój kanał, to będę bardzo wdzięczna. Dziękuję.
Warto.
Tak jesteśmy. <laughs> Tu proszę, jaki mam dekolt.
Mój troszeczkę zasłonięty, bo niektóre mamy, to prawda. Taka sukienka, że można i nakarmić.
Aha, czyli ty jesteś tą skromniejszą teraz, no dobra. Czyli ja wyszłam na tą, co dekolt.
No wiesz co, no nie mam co tak pięknie pokazywać, to wiesz.
Dobra, mamy te same sukienki, słuchajcie. Ja wybrałam ciemnozieloną, ponieważ jest trochę zimniejsza jednak i jakby piękniej podkreśla, zobaczcie, jak ładnie podkreśla oko, jak fajnie podkreśla moje włosy. I to jest świetny fason, bo z jednej strony eksponuje fajnie biust, eksponuje nogi, jeżeli lubicie eksponować nogi, znacie mnie, ja lubię. Ja do tego dołożyłam, bo sukienkę przywiozła Ania, oczywiście, ja do tego dołożyłam swoje dodatki, moją różową torebkę i moje buty, które też widziałyście wielokrotnie, żeby się coś działo, bo ja lubię, jak się dzieje, ale przy tym ona jest mega ciekawa, mega wygodna. Ona jest seksowna, ale nie w taki oczywisty sposób.
Tak, ona jest taka, wydaje mi się, że zrównoważona, stylowa, kobieca, ale
Tak, bo gdyby ona jeszcze dodatkowo była obcisła, no to już by był hardcore trochę.
tak. Ja już bym takiej nie założyła.
Tak, bo ona jest króciutko.
Mhm.
Tu <clears throat> znowu dekolt mi wyszedł, jak w poprzednim odcinku, przepraszam.
O.
W każdym razie, jak jest trochę zimniej, to kryjące rajstopy też można.
Można i świetnie wygląda też ta sukienka do kozaków za kolano. I właśnie tak jak powiedziałaś, do grubych rajstop. Co jest jeszcze fajnego, bo ja też lubię tak kombinować. Ten krój sukienki jest na tyle prosty, że on też świetnie sprawdza się jako tunika. I miałam raz właśnie tą beżową sukienkę założoną do cekinowych, szerokich spodni, długich. Także bardzo fajnie, ciekawie to wtedy wyglądało. Oczywiście było to troszeczkę bardziej poważne wyjście, wymagało jakiegoś takiego modowego podejścia, ale to było ciekawe i przede wszystkim ona ma taką fajną zaszewkę i się świetnie sprawdza na brzuszek ciążowy.
Lub na brzuszek pojedzeniowy.
Ponieważ ona ma albo brzuszek pojedzeniowy. No, świąteczny.
Świąteczny <laughs> na przykład.
Także pięknie, pięknie się układa. Ja wybrałam kolor beżowy, ale tylko ze względu na to, że byłam już na wakacjach i zdążyłam się opalić. Jeżeli byłabym w tym sezonie,
Chociaż ty i tak masz trochę cieplejszą skórę niż ja. Nawet jak stoimy, bo ja też byłam na wakacjach, zobaczcie, ona jest opalona, a ja nie.
może być troszkę.
Ale ja jestem bardzo opalona, jak na mnie.
No ja troszkę tak faktycznie.
Więc trochę Ania ma cieplejszy odcień skóry niż ja, bo ja to jestem typowy zimniak. Nie ziemniak, nie mylić.
Ja jestem ziemniak z Poznania. Proszę mi tu nie tutaj, wiesz, nie ziemniakować.
Tak, ale ja tu jestem tylko naście lat, to jeszcze się, na szczęście się nie...
Nie scentysiowałaś.
Ja jestem w drugą stronę, <laughs> niestety. Dla mojego portfela niestety. Ja podejrzewam, że będziecie głosować, że te sukienki są najfajniejsze, ale dajcie znać, bo może jednak inna stylówka Wam przypadła do gustu. Chętnie poznamy Wasze typy, dajcie nam znać, jak Wam się podobało i koniecznie sprawdźcie profil Ani na Instagramie, bo Ania nie ma YouTube'a, bez sensu, co nie? Powinna mieć. Ładnie mówi, fajnie wygląda.
YouTube'a? To dobrze. Będę cię odwiedzać.
Aha, czyli do mojego YouTube'a, ale...
Ale nie mam mężczyzny, który potrafi tak cudownie montować jak twój. Na przykład i nagrywać.
No to na to ci już nic nie poradzę.
No więc mówię, że będę cię odwiedzać.
A ty ślub bierzesz, nie?
Biorę ślub.
To może w prezencie wyślij swojego męża na kurs montażu. <laughs> Kochanie, ja tak dbam o rozwój twojej kreatywności.
No i mamy następny pomysł.
Tak.
Jaki następny kurs będzie nagrany?
Jaki Michał powinien nagrać kurs?
Jak montować?
Tak, dla mężów, jak montować YouTube, jak robić zdjęcia na Instagram.
Jak montować?
Michał, wymyśliłyśmy Ci kolejny biznes, nie ma za co. Dziękujemy Wam bardzo. Ja widzę się z Wami w następnym odcinku. Może Ania jeszcze kiedyś do mnie przyjedzie, to coś fajnego razem nagramy. Buziaki.
Ściskamy.